<clears throat> Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Zajmuję się wykańczaniem domu, domu szkieletowego, ale to bez różnicy, bo u Was będzie to wyglądało tak samo. Jeśli macie dryg do majsterkowania, jak najbardziej przyda Wam się kanał, polecam go subskrybować, ponieważ w każdym odcinku mówię o na przykład takich rzeczach, jak zrobić sobie taką półeczkę, jak sobie zrobić taki blat, bardzo, bardzo małym kosztem, jak zaprojektować meble i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj zajmiemy się nie mniej ważną kwestią, czyli szufladami. Szuflady w kuchni, tu będzie sztuk sześć i szuflady w łazience, tam pójdą trzy. Przegadamy sobie, jaki system wybrałem, dlaczego, jakie ma mankamenty i jakie ma plusy. Zapraszam na odcinek. Jeśli chodzi o system, który wybrałem, są to prowadnice G T V Versalite Plus. Tu akurat idą na pięćset pięćdziesiąt centymetrów, one są co pięć centymetrów, czyli czterysta pięćdziesiąt, pięćset, czterdzieści pięć i czterdzieści, chyba są sześćset też. Versalite Plus różni się od zwykłej wersji tym, że ma udźwig pięć kilo większy, czyli zamiast trzydziestu dwadzieścia pięć. W przypadku szuflad kuchennych, jak znalazł, na przykład do takiej wielkiej, która jest na dole, czyli tej, pójdą jakieś garnki, większe obciążenie, więc warto jest dopłacić, zwłaszcza że różnica między parą pierwszych a parą drugich to jest parę złotych, więc nie ma co oszczędzać. Nawet do tych lekkich górnych też dałem ten sam, bo wysyłka by mi wyszła drożej niż kombinowanie z tymi tańszymi <clears throat> prowadnicami. Teraz tak, czemu wybrałem taki system, a nie takie systemy kuchenne, gdzie macie tylko gotowe boki, e, łącznik z tyłu, musicie do-, zamówić płytę tył, ponieważ taki system po pierwsze ogranicza Was w kwestii wysokości szuflady, są tam chyba trzy czy cztery wysokości. Pomijając tam chyba Blum albo Hettich miał taki dodatkowy jeden łącznik z tyłu, który umożliwiał dać reling na dowolnej wysokości, ale to jest dosyć trudno dostępne. Po pierwsze to różnica wysokości, a po drugie koszta. Jeden taki system na zwykłą szufladę małą, czyli taką, to jest koszt od stu do stu pięćdziesięciu złotych, na taką dużą myślę, że spokojnie z dwieście do dwieście pięćdziesiąt, licząc wszystkie relingi, łączniki, prowadnice, boki i tak dalej. A te czterdzieści bodajże złotych, jedna para, plus płyty na szufladę No liczmy te cztery dychy czterdzieści pięć z, już z oklejaniem, czyli macie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych za szufladę, niezależnie od tego, jaka ona będzie. Możecie zaprojektować sobie dowolną. siedemdziesiąt osiemdziesiąt versus, nie wiem, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Bo jeszcze trzeba kupić dno i, i tył do tamtej. Dlatego się na to zdecydowałem. Jakbym miał pewnie więcej pieniędzy, może bym kupił tamte. Tamte są prostsze, jeśli chodzi o sam montaż, ponieważ do frontów trzeba tylko zamontować takie łączniki. Wklikuje się to i bardzo łatwo jest to wyregulować, ale z samego regulowania frontów też będzie odcinek, pokażę Wam, jak to sobie w prosty, bardzo łatwy sposób zrobić, więc nie ma co wariować. Ok, tyle jeśli chodzi o system. Ja tu wkręcę parę szuflad i omówimy sobie, w jaki sposób na drugiej szafce zacząć, w jakie kroki tutaj e, no, trzeba przejść, co sobie wymierzyć, tak żeby było dobrze. Zapraszam. Dobra, zrobimy już tę jedną część, żeby sobie to pomierzyć, nie zabierać Wam bez sensu czasu. Eee, dobra, to o czym zapomniałem Wam wspomnieć, to są oczywiście prowadnice, które mają cichy domek. Żeby nie było. Na tym mi też bardzo zależało, więc to jest mus. Dobra, jeśli chodzi o same prowadnice, istotne jest, żebyście wiedzieli, one się składają z trzech części, dzięki temu wysuwają się w całości. Pełen wysuw. Z czego ta część i ta część są nierozłączne, ale i one są przykręcone do szafki, ale ta już jest rozłączna i jest przykręcona do szuflady. Żeby uwolnić szufladę, trzeba tutaj wcisnąć taki cykuś. Tu już jest zwolnione, a z drugiej strony trzeba zrobić to samo. Żeby wsadzić szufladę, to się automatycznie wklikuje znowu. Czyli to są te same prowadnice, tylko że odbicie lustrzane. Nie? Tu jest włożona tak, tu jest włożona tak. Jeśli chodzi o otwory, nie ma różnicy, ale jeśli chodzi o uwalnianie tej szuflady, no to tu trzeba tego cycka w górę, tam trzeba go w dół i wtedy się wysuwa szufladę. To jest bardzo proste. A przy wkładaniu szuflady nie musicie nic właściwie robić, tylko trzeba tą prowadnicą, ona dochodzi tutaj do samego końca, trafić tylko w te rowki. Nic nie trzeba wklikiwać. Bez problemu robię to e, samodzielnie. Potem wsuwacie z lekkimi trudnościami, trzeba troszkę tę szufladę tam powciskać, bo ona musi tam pozaskakiwać i potem już przy następnym ruchu jest w porządku. Dobra, jeśli chodzi o to, jak zacząć. Pierwsza szuflada zawsze jest banalna. Odsuwacie ją mniej więcej na centymetr od spodu. Eee, prowadnice mają czterdzieści pięć milimetrów, więc środek wypada gdzieś na dwadzieścia dwa i pół, ale tego nie będziecie musieli aż tak mierzyć. Bierzcie sobie cokolwiek, co ma jakiś równy wymiar. O, na przykład prowadnicę. Zakreślacie tutaj linię z jednej strony Zakreślacie z drugiej. I to jest wymiar, moi drodzy, do środka otworów. O, teraz to jest. Tu nie będziecie mieli nic, bo macie tylko wkręty po dwóch stronach środka, ale tutaj z przodu już jest jak najbardziej. I jak montujecie, cała prowadnica na maksa w tył, ja tu mam ogranicznik, na maksa w tył, to wychodzi na zero. Jak nie macie ogranicznika, możecie tę prowadnicę wypuścić do tyłu ze trzy milimetry, ale nie trzeba. I przykręcacie. Po jednym wkręcie w środku, jeden na początku i jednym tutaj w te dwie dziurki. Czemu po jednym? Bo jeśli się zdarzy, że trzeba będzie coś tutaj poruszać, bo wyjdzie krzywo, to zawsze możecie wkręcić w nowe otwory. Nie będziecie mieli tak zrzezanej tej płyty. Jeśli chodzi o te dziurki tutaj, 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 to są otworki, które umożliwiają Wam przesuwanie przód, tył. Ale jeśli dojdziecie do wprawy, możecie spokojnie wiercić przynajmniej tę, tę główną prowadnicę tutaj, tutaj i tam na końcu. Ten, ten człon, ten, wypniemy go sobie, to zobaczycie, jak to wygląda. Ten człon idzie do szuflady. Więc jeśli macie szufladę, o! Ja jestem dosyć pewien tych wszystkich wymiarów, więc teoretycznie sobie mogę połapać na te główne tutaj dziurki bez regulacji. Ale jeśli cokolwiek wyjdzie nie tak, wykręcam wkręta i na przykład kręcę tutaj, daje mi to regulację nieco góra-dół. Jak już będę na sto procent pewien, to mogę wkręcić wkręta tutaj. On zablokuje mi tę regulację góra-dół. Tak samo tutaj, przód, tył, przód, tył. To jest głównie do regulacji samego frontu. Ale nie sądzę, żeby było to aż tak konieczne przy sposobie, który Wam pokażę, ale to w innym odcinku. Ale pamiętajcie, żeby oglądać, przynajmniej go nie przegapicie. Nie będzie potrzebne to aż takie regulowanie tych frontów. Dobra, czyli tak, prowadnicę sobie przykręcacie i kładziecie szufladę potem do środka. No to jest akurat dwanaście milimetrów. Jakbyście mieli coś na dychę, to spoko, bo każde tutaj podniesienie zabiera Wam przestrzeń z szuflady, no ale ta szuflada i tak jest monstrualna, więc nie mam z tym problemu. Kładziecie sobie szufladę, przykładacie ją do prowadnicy. Mianowicie tak jakbym tutaj miał to wsadzone. O, robiłem to identycznie. To było wsadzone tu. Przykładam i wychodzi mi wymiar do środka tej prowadnicy. Ja już tutaj wiem, że na pięćdziesiąt pięć milimetrów.
To znaczy, że od spodu, to ta szuflada będzie, od spodu tutaj muszę zaznaczyć pięćdziesiąt pięć, tutaj pięćdziesiąt pięć, zrobić sobie kreskę i przykręcić ten prowadnik dokładnie tak samo jak tam, czyli żeby były te kreski widoczne w środkach otworów. Tylko tutaj jest jeszcze jeden aspekt. Jak widzicie, po wsunięciu szuflady środek chowa się do środka o jakieś trzy milimetry. Więc bierzecie H D F-kę. Tylko tu trzeba się skupić, gdzie jest przód, a gdzie jest tył. Przód jest zawsze tutaj, gdzie macie ten wypust taki. Ustawiacie to na trzy milimetry i możecie kręcić znowu na trzech wkrętach do boku i z drugiej strony to samo, tylko pamiętajcie, że to jest odbicie lustrzane, więc z drugiej strony, jak sobie tę szufladę poobracacie, sprawdźcie na dole, gdzie jest ten przód i drugą prowadnicę ustawcie dokładnie tak samo, bo inaczej tego po prostu nie włożycie. Dobra, ja tutaj przygotuję cały komplet i widzimy się za chwilkę. Ok, szyny mamy tutaj już poprzykręcane, też do boków szuflad. Te pozostałe szyny wkręciłem, tak jak kalka z drugiej strony. Ach. Powinno być ok. Więc składam sobie tu szynę i tu szynę. Wsuwam, wsuwam, tu wchodzi z lekkimi oporami. Tak ma być. O, teraz zaskoczyło. Jest ok. Dobra, następna. Tutaj do boku i tu do boku. Coś mi tu blokuje. Ach, chyba ciężko stwierdzić co. Aha, Boże. Źle włożyłem do prowadnicy. Więc o, zobaczycie, jak się wypina. Tak się wypina tutaj. Nawet nie wiedziałem, że można włożyć to krzywo. O!
Dobra, jest. No i jest komplecik. Nie wiem, ile mi to zajęło, może godzinę. Razem z tym całym mierzeniem i nagrywaniem odcinków. Wszystko chodzi tak, jak powinno być. A jedyne, co mi się nie podoba w tych prowadnicach, to projektowanie szafki pod nie. Bo oni dają dwanaście przecinek siedem milimetra plus minus zero przecinek dwa milimetra. Więc wychodzi na to, że trzeba dać dwanaście i pół, e, czyli w sumie trzeba szafkę powiększyć o dwadzieścia pięć, ale nie mam wtedy w ogóle żadnej tolerancji, jeśli chodzi o szerokość. Jeśli Wam wyjdzie na przykład szuflada zbyt szeroka, lekko, bo wam, bo wam dotną. Oni też mają tolerancję do jednego milimetra. Tak jakby się nie dało zrobić tego, nie wiem, dwanaście i pół albo dwanaście i sześć, nikogo by nie bolała szuflada, która jest węższa o dwa milimetry. No nie wiem, nie rozumiem tego. W każdym razie, jeśli chodzi o te wszystkie szuflady, no to koszt naprawdę wyszedł znikomy w porównaniu z tymi całymi systemami. A to jest bardzo, bardzo solidne i bardzo, bardzo stabilne. Naprawdę, nie wiem, ile musiałbym tutaj załadować garnków. Swoją drogą na razie nie mam ani jednego, ale myślę, że <laughs> coś się tam jeszcze znajdzie, bo tak też patrzę na tę całą kuchnię, ile tu jest szafek i tak. Dobra, to tam dam moją jedną patelnię. Tutaj dam jeden zestaw sztućców, mam dwa talerze, to włożę może w tę szufladę. <laughs> I ja naprawdę nie wiem, czym ja zapełnię te, zapełnię te wszystkie szafki, tym bardziej całe to pomieszczenie gospodarcze, które tu będzie na przetwory. Może zacznę robić nalewki czy coś. Zobaczymy. Dobra, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że rozumiecie z grubsza zamysł z tymi prowadnicami. E, finansowo polecam, wytrzymałościowo polecam. Jeśli macie tylko dryg, żeby sobie pozamawiać i skręcić całe korpusy szafek i nie przeszkadza Wam to, że tu tutaj widać te prowadnice, nie wiem naprawdę, to może komuś przeszkadza, że widać prowadnicę. Jak widać prowadnicę, no to trzeba kupić systemy trzy cztery razy droższe. Jak nie przeszkadza Wam to, wystarczą te, tylko kupcie sobie te, które są na większe obciążenia, na przykład te G T V Versalite Plus i pełen wysuw. Bo uważam, że w szufladzie pełen wysuw to jest coś, coś cudownego. Ja w domu mam takie, które wysuwają się gdzieś dotąd i wszystko to, co jest tam głębiej, to trzeba po prostu wygrzebywać. Ok, w tym odcinku to tyle. Zapraszam Cię do subskrybowania. Widzimy się w następnym filmie. Wypuszczamy dla Was co tydzień, więc widzimy się, mam nadzieję, za tydzień w piątek o osiemnastej. Cześć!